To pankejki. A, to mogę zrobić. Proszę bardzo. Ta łopatka mi się przyda. Jestem gotowa. Mam wszystko, co trzeba. A teraz zrobię pyszne pankejki. Moja chochelka. Idealne ciasto. Nalewam na patelnię. I przewracam na drugą stronę oczywiście. Pierwszy gotowy. Piękny. No i następny. Nie podoba mi się biały kolor. Potrzebuję mojego ulubionego barwnika. Tak lepiej, dziękuję. Wleję troszkę barwnika i wymieszam. A teraz na patelnię. Wspaniale. Rewelacja. Idealne pankejki. Co by tu zrobić? Mam pomysł. Zrobię nietypowego pankejka. Najpierw zrobię kontur, a teraz wypełnienie. Co by tu jeszcze dodać? O, co tam utknęło? Kurczę. Ups. Całkiem smaczne.
Yummy.
Ojej, cała się wymazałaś. Dodamy jak najwięcej kolorów. Teraz trzeba tylko przekręcić na drugą stronę. O, spójrzcie na to. Ja mam już wszystko gotowe. Troszkę syropu. Co za zapach.
Yummy.
Wow. Czarne pankejki są najsmaczniejsze. Co ona tam wymyśliła?
Okay.
Czerwony sos będzie idealny. Naleję go dosyć sporo i ozdobię pajączkami. O rety, fu! Gotowe. Jedz, moja kochana. Spróbuj mojego jednorożca, jest pyszny. Jakie fajne pankejki. Spróbuj moich. Wow, jak to wszystko pysznie wygląda. Co to jest? Dobra, pozbędziemy się pajączków i próbujmy. Mam nadzieję, że to bezpieczne. Pyszne. Które będą następne? Chcę te. Przepyszne. Chcę zjeść całego. Rewelacja. A teraz kolejne. Wspaniałe. O tak. Te są najlepsze. Hurra, wygrałam. Już, już kończę. Jak sobie z tym poradzicie? Okej. Nie czas na sen. Pobudka. Rączka obudź babcię. Nie strasz mnie. O, fryteczki.
Okay.
Już się robi, kochanie. Najpierw obiorę ziemniaki. Wspaniałe zajęcie. Takie wyciszające. Ojej, zaraz szybciutko to ogarnę. Ups, przepraszam.
Okej, gotowe. Można ułożyć na desce, pokroić. Szybko, szybko. Jestem w tym naprawdę dobra. Mam całą górę frytek. I jeszcze to. Wspaniale. Potrząśniemy. Jeszcze troszkę. Wow, no co za kolor. Troszkę zielonego, troszkę żółtego. Mamy wszystkie kolory. A teraz trzeba to usmażyć. Dodam więcej oleju, nie będę oszczędzać. Teraz wrzucam wszystko na patelnię. No brawo! A ja użyję specjalnej krajelnicy. Pokroję ziemniaczki na kawałki. Gotowe. Wleję więcej oleju na patelnię, żeby ziemniaki wyszły takie jak trzeba. Wrzucę wszystkie naraz. Pyszności. I gotowe. Wykładam na talerz. I oczywiście dodam sosu. Wygląda pysznie. Moje danie jest gotowe, ale brakuje mu koloru. Oj! O Boże, kto to? Muszę się umyć. Przesadziłam z tą czernią. Wednesday, to ty? Co ty zamierzasz robić? Pomaluję frytki. Co? No, teraz pięknie. Patrz, jak nam fajnie wyszło.
Yummy.
Zobacz, co tu mam.
Yes.
Spróbuj mojego.
Uh-oh!
Od czego by tu zacząć? Co to jest? Zanurzę w sosie. Ciekawe, jak to smakuje. Pyszne, chcę więcej. Super. O, to też wygląda przepysznie. Miam, miam, no niezłe. Palce lizać. A co my tu mamy? O, to też jest pyszne. Chcę zjeść wszystko. Nie mieści mi się już w brzuchu. Wszystko okej?
What?
O tak, jeszcze jak. Daj mi okulary. Nic nie widzę. Chcę pączka. Możecie mi go zrobić? Zobaczymy. Oczywiście. Jestem gotowa. Oj, z przyjemnością zrobię dla ciebie takiego pączka. Najpierw wleję ciasto do tej maszynki. Właśnie w ten sposób. Wypełnię wszystkie dołki. Zamykamy i czekamy. A ja zrobię piękne tęczowe pączki. Zwykłe są takie nudne. Moje będą najbardziej kolorowe, najzabawniejsze i oczywiście najsmaczniejsze. Zdecydowanie wygram tę rundę.
Zamykamy i czekamy. Jaka z ciebie dobra dziewczynka. Świetnie sobie radzisz. A co z tobą? Oczywiście czarne pączki są najsmaczniejsze, ale czegoś im brakuje. A, oczywiście. Smacznego sosu. Rączka, pomóż mi. Ola Boga, co za koszmar, to przerażające! Dziękuję, rączka. Teraz mam gdzie nalać sosu truskawkowego. Pora na strzykawki. Dzięki nim będzie wygodniej dekorować pączki. Właśnie tak. Krew, to straszne! Babciu, to tylko sos truskawkowy. Przestraszyłaś mnie. To było przecież zabawne. A teraz udekoruję moje pączki sosem i najpyszniejszą polewą na świecie. Wygląda genialnie. No nie wiem. Moje pączki są już gotowe. Rozłożę je na talerzu i posypię cukrem pudrem. To klasyczny, bardzo smaczny przepis. Doskonale. Tylko spójrzcie. Nic nadzwyczajnego. A teraz zobaczcie, jakie ja mam pączki. Cieszą oko, jesteś prawdziwą cukierniczką. Chcę je jeszcze ozdobić posypką. Kurczę, nie mogę tego otworzyć. Jakaś ciasna pokrywka. O kurczę. Nie szkodzi, posypię je w ten sposób. Moje pączki są gotowe. Częstuj się, Jill, smacznego. Ojej, jakie apetyczne! Bardzo ciekawy pączek, taki zabawny. Spróbuję. O, jest taki smaczny! Podoba mi się. Co mamy dalej? Ten wygląda jakoś tak bardzo prosto. No, całkiem niezły, ale czegoś brakuje. O, tęczowe pączki! Jak ładnie pachną. Mam nadzieję, że są pyszne. Tak, palce lizać. Wszystkie pączki były smaczne. Które wybrać? Oczywiście te! Wygrałam. Fajnie. Jak to się otwiera? Tym razem chcę makaron. Akurat woda mi się tu gotuje. Zaraz szybko zrobię wnuczce pyszny makaronik. Ugotuję i już.
Co ja tu mam? Moja woda pewnie też jest gorąca. Muszę to sprawdzić. Rączko! Pomożesz mi. Sprawdź, czy woda się nagrzała. Dziękuję. Widzę, że to wrzątek. Rączko, poparzyłaś się. Nie? To dobrze. Czuję, że wygraną mam w kieszeni. A ty co tak siedzisz? Ja sama zrobię makaron. Wezmę mąkę. A psik! Ojej, ubrudziłam się. Ale nie szkodzi. Dobra, wysypię mąkę na deskę i zrobię prawdziwy domowy makaron. Dodam jajko, sól. A teraz będę zagniatać ciasto. No nie jest to łatwe, ale będzie pysznie. Teraz muszę tylko pokroić ciasto na drobne kawałki. I oczywiście dodam do nich barwnika. No i proszę. Makaron we wszystkich kolorach tęczy. Teraz wezmę ten kawałeczek i uformuję go w rulonik. Tak samo zrobię z pozostałymi kawałkami. A teraz pokroję na malutkie kwadraciki i za pomocą tarki nadam im odpowiedni kształt. No i makaron ląduje w garnku. Jaka ty jesteś pomysłowa. Mądra dziewczynka. Dobrze, mój makaron też już jest gotowy. Położę go na talerzyku i dodam keczupu. Ojej, nic nie widzę. Moje okulary. Czy to keczup? Czy nie keczup? Muszę wycisnąć więcej. Babciu, pozwól, że ci pomogę. Był zamknięty, proszę bardzo. Ojej, tonę w keczupie, ratunku! Kurczę, jestem cała brudna. Ups, to było naprawdę zabawne. Trzeba być ostrożniejszą, nie śmiej się już.
Oops.
No, mój makaron jest już gotowy. Mój też. A teraz na talerz. Czegoś tu ewidentnie brakuje. Rączko, chodź tutaj. Pora upiększyć ten makaron. Brawo. Kałamarnica nas wyręczy. Czarnego nigdy za wiele. Mój makaron będzie wyjątkowy. O tak, jaki ponury, elegancki makaron. Teraz brakuje tylko czerwieni, dodajmy keczupu. Polewam nim danie. Pięknie. Ale z żelkowymi oczami będzie jeszcze lepiej. O Chryste Panie, co to jest? To samo co zawsze. A ty co zrobiłaś? Ja mam taką tęczową potrawę. Trudno jej się oprzeć. Spróbuj sama. Ojej, co to za dziwne danie? Muszę spróbować, ale szczerze mówiąc nie mam ochoty.
Fu, to obrzydliwe. Co ten makaron? Przepyszne. Ojej, to jest to, czego chciałam. Ten makaron jest taki piękny, nie mogę się doczekać, kiedy go spróbuję. Niesamowity. Tak, to jest zwycięzca. Hurra, wykosiłam konkurencję. Znowu pora zakasać rękawy. Tym razem chcę się czegoś napić, czegoś słodkiego i pysznego. Rączko, jesteś gotowa? Robi się. Ups. Co tam jest? A, widzę. Zaraz zrobię ci napój.
Okay.
To ja zacznę, dobrze? Wezmę kilka bardzo ładnych, kwaśnych cukierków. Pomogą mi w realizacji mojego pomysłu. Włożę je do foremek. Będzie z tego kolorowe cudo. Z pozostałymi cukierkami robię to samo. Jak to, skończyły się? Więc czas, żeby wstawić je do piekarnika. Gotowe. Teraz muszą ostygnąć. Wyjmę je z foremek. Och, jak pięknie. Super! Mam kilka takich kwaśnych kubeczków. Teraz wezmę M&M'sy i oczywiście posegreguję je według kolorów. Tak będzie o wiele ładniej. Patrzcie, co potrafię. Kontynuuję. Teraz wrzucę cukierki do kubeczków i zaleję Sprite'em. Cóż za słodki, smaczny koktajl. Z bitą śmietaną będzie smakował jeszcze lepiej. Ozdobię wszystko posypką. I dodam małe słomeczki. No coś niesamowitego. A ja zrobię mojej wnuczce bardzo zdrowy smoothie z całego selera. Wrzucę go do blendera i włączę na pełną moc. Rety, to obrzydliwe. Jill będzie w siódmym niebie na bank. No i proszę, najzdrowszy koktajl dla wnuczki gotowy. Piękny i pełen witamin. Dla dekoracji gałązka selera naciowego i słomka. Cudownie, prawda?
No.
Nie. Rączko, szklanka. Ta będzie odpowiednia. Oczywiście obleję ją syropem truskawkowym. Co by tu wlać? Niech to będzie Sprite.
Oczywiście dodam do niego barwnika. I wszystko dokładnie wymieszam. Rączko, pomóż mi.
Okay.
Oj, znowu mnie wystraszyłaś. Wednesday, pozbądź się tego! Rączka, pospiesz się. Świetnie, dziękuję. Bita śmietana jest super. Będzie udawać mózg. A dla jeszcze lepszego efektu skropię wszystko czerwonym syropem. Na wierzchu umieszczę oko i pająka. Doskonale.
Stop!
Jesteśmy gotowi, Jill. Jakie piękne! Spróbuję tego koktajlu. Jest całkiem niezły, pyszny. A co to jest? Seler? Nie chcę tego nawet próbować. Ojej, a tu mamy coś ciekawego. Bardzo dobre. Jadalny kwaśny kubeczek. Kurczę, aż mi twarz wykręciło. Ale napój jest naprawdę smaczny. Oto zwycięzca. Hurra! Znowu wygrałam. Proponuję zacząć od czegoś łatwego. Przygotujcie dla mnie pyszny makaron. Spokojnie robi się. Wiem, jak ugotować makaron. O, ja nie, ale to nie szkodzi, coś wymyślę. Wydaje mi się, że to dość łatwe do zrobienia. Wystarczy, że wrzucę spaghetti do wrzącej wody. Tylko że są za długie do tego garnka. Trzeba je wepchać nieco głębiej. Najłatwiej zrobić to oczywiście za pomocą rąk. Aj, jak gorąco! Moje biedne dłonie! To tak robi. Trzeba rozłożyć makaron dookoła garnka. Zmięknie i stopniowo wpadnie sam do wody. To bardzo proste. Spaghetti?
Oh, come on!
Jakieś sklepowe badziewie?
No!
Najlepsze spaghetti to spaghetti robione ręcznie. W mojej restauracji podaję tylko taki makaron. Naprawdę nie ma w tym nic trudnego. Trzeba kochać to, co robisz i być w tym profesjonalistą. Dlatego zrobię wszystko od początku do końca samodzielnie. Przygotuję ciasto, a z niego zrobię makaron.
Okay.
A żeby otrzymać nietypowy czarny kolor, dodam odrobinę barwnika spożywczego. Ciasto gotowe. Teraz musi nieco odpocząć. No i gotowe. Mierzę czas. Nie, no to za długo. Można to zrobić o wiele łatwiej. Co? Już? Widzicie? To wcale nie trwało tak długo. Ale z tego ciasta powstanie nierealnie smaczne spaghetti. Trzeba je tylko dobrze rozwałkować.
A następnie specjalnym nożem pociąć na cienkie paseczki. I teraz można wrzucać do garnka.
Okay.
Tadam! Kilka minut i najlepsze spaghetti w waszym życiu jest gotowe. Teraz nadszedł czas na smażenie ośmiorniczek. Dodadzą makaronowi wyrafinowania. To wygląda bardzo drogo. Babciu, co ty robisz? Ketchup? To obrzydliwe. A mnie się podoba.
No!
Co tu się dzieje? Tom, co ty robisz? Próbuję wyciągnąć makaron z garnka, nie chce wyjść.
Oh, man!
Nie martw się, po prostu trochę go rozgotowałeś.
Okay.
No i co ja mam teraz zrobić? Wiem, do diabła z tym spaghetti. Jest sposób na to, by makaron zrobić znacznie szybciej i smaczniej. Potrzeba do tego pudełka koreańskiego makaronu Pororo. Jest nie tylko pyszny, ale i taki kolorowy. Co za ohyda.
Oh, man!
Jesteście po prostu zazdrosne. Ale Kate na pewno wybierze mój makaron.
Come on!
Okej, chyba zacznę od tego czarnego spaghetti. Nigdy wcześniej takiego nie widziałam. Muszę spróbować. Fu, to jest obrzydliwe. Kto w ogóle je coś takiego?
Okay.
Porcja w środku wygląda znacznie bardziej zwyczajnie. Oczywiście uwielbiam spaghetti z ketchupem. Jednak to zbyt banalne połączenie. Chociaż nawet mi smakuje.
Okay.
A teraz przyszedł czas na makaron Pororo. Zobaczmy. Jaki kolorowy. Od razu rośnie apetyt. Tylko dlaczego to jest takie ostre? Co za moc! To było takie super! Uwielbiam ostre rzeczy. Tom, gratuluję wygranej. Zróbcie mi tym razem pyszne kakao. Co tak patrzycie? Czas działać.
Come on!
Robi się. Myślę, że dam radę. Bułka z masłem. Oczywiście trzeba zacząć od mleka. Przeleję je do garnka, aby stopniowo się nagrzewało. Wsypuję do niego kakao i powoli mieszam. Ucieknę się do tajnego składnika i dam troszkę czekolady do kakao. Wtedy będzie o wiele smaczniejsze. No i już czas, żeby przelać napój do kubka. Najlepiej zrobić to za pomocą chochli. Dzięki temu nie rozleję niczego poza kubek.
No to naprawdę urocze. Pachnie niewiarygodnie pysznie. Rzeczywiście, śmierdzi w całym pokoju. Babciu, twój przepis z pewnością nie jest najgorszy. Ale dlaczego taki prosty? A co z bitą śmietaną? Naleję kakao do kubka. A teraz zajmę się śmietaną. Okej. Zaczynam ubijać. Zresztą śmietana będzie smakować o wiele lepiej, jeśli ją sama ubiję.
Come on!
Gotowym kremem udekoruję kakao. Ale to nie wszystko.
Cool!
Będzie wyglądać jeszcze pyszniej, jeśli na wierzchu położę troszkę pianek marshmallow. Wszyscy je lubią. No teraz jest idealnie. Po co zadawać sobie tyle trudu? Można po prostu użyć gotowej śmietany. Ale pomysł z marshmallow też mi się podoba. Więc ja dodam kilka pianek. Ale to jeszcze nie koniec. Użyję też ciasteczek Oreo. Też są bardzo pyszne.
Okay.
Będą fajnie wyglądać. Dodam też cukierki M&M's. I to całą paczkę naraz. Oczywiście nie wolno zapominać o syropie czekoladowym. To się nazywa kakao. Kate na pewno się spodoba. Sprawdźmy. Tom, twoje kakao wygląda naprawdę dobrze. Chyba zacznę od niego. Jest niewiarygodnie smaczne. Miejmy nadzieję, że kolejni kandydaci nie będą gorsi. A teraz spróbuję kakao od mojej ukochanej babci. Babciu, przykro mi, ale kakao Toma smakuje lepiej. Został jeszcze jeden ostatni kandydat. To kakao też mi smakuje. Które wybrać? Mimo wszystko bardziej podoba mi się wersja Toma. Challenge na rapapa! Chcę pączka z lukrem. Nie ma problemu. Babcia wszystko dla ciebie przygotuje, moja droga. No to nie jest trudne. Ojej, babciu, kiedy miałaś czas, żeby zagnieść ciasto? A ja nie tylko zagniotłam ciasto, ale jestem już gotowa, żeby smażyć ładne, rumiane pączki. Mam nawet specjalną formę do ich wycinania. A do smażenia użyję więcej oleju. Dzięki temu pączek wyjdzie soczysty w środku i chrupiący na zewnątrz. Ciekawe, czy dam radę zrobić to samo? Co w tym trudnego? Bierzesz foremkę i wycinasz z ciasta właśnie w ten sposób. Jane, kochanie, uważaj, straszysz babcię.
Dobra, dalej trzeba wziąć olej, prawda? Pamiętam, że trzeba go nalać dosyć sporo. A skoro go już wlałam, to muszę zwiększyć ogień. Zrobię wspaniałe pączki. No to zaczynam. Ojej, co tu się dzieje? Pomocy, ratunku! Jak tu dużo dymu! <laughs> Kuchnia to nie miejsce dla dzieci. Mam prawie 12 lat i poradzę sobie z tym dymem. No masz! Proszę bardzo. Oj, powinnam pewnie wyłączyć kuchenkę. Chyba minęło, ale moje pączki nie wyglądają zbyt dobrze. Nie nadają się. Muszę je wyrzucić. Jane, wystraszyłaś babcię. Co w tym takiego trudnego nie rozumiem? Mam już wszystko gotowe. Pączki są ładne i chrupiące. Jako nadzienie dodam sosu truskawkowego. A teraz trzeba zanurzyć pączka w polewie. Przygotowałam ją wcześniej, dodając różowy barwnik spożywczy. Pozostaje udekorować i voilà! No nieźle ci wyszło, babcia nie potrafi zrobić ich tak ładnie. Ale kto powiedział, że babci wyjdą nieładnie? Znam sekret dobrego pączka. To cukier puder na wierzchu, proste i pyszne. Dobra, co ja mam robić? Nie mam już żadnych składników spożywczych. Oprócz sera. Chyba wpadłam na genialny pomysł. Ser jest tak samo lepki jak ciasto. Dlatego zamierzam zrobić z niego pączki serowe. I dodam do nich posypkę z okruszków chipsów. A macie chipsy! Co tu się dzieje? Trzęsienie ziemi? Nie, to twoja wnuczka szaleje. Spokojnie, nie szaleje, ale gotuję dla Glorii. No i czas na moją posypkę. Mogę w niej obtoczyć pączka. Jak wspaniale! Tylko czegoś tu brakuje. Wiem! Aby pączek smakował lepiej, trzeba go dobrze usmażyć. I najlepiej zrobić to prosto na kuchence bez patelni. Bo tak jest weselej. Jane, no ile można się wygłupiać? Ciekawe, które danie wygra w pierwszej rundzie? Domowe pączki babci? A może pączki z lukrem szefowej kuchni? A może serowy przysmak od siostry Jane? Wow, nie mogę się skupić! Jakie piękne różowe pączki i takie pyszne! Mają moje ulubione truskawkowe nadzienie. Te wyglądają tak zwyczajnie. I smakują też zwyczajnie, nie jestem pod wrażeniem. Ojej, jaki ciekawy pączek! Będę musiała spróbować. To ser! Rozciąga się i rozpływa w ustach. Jest pyszny! Ale co wybrać? Już postanowione. Pączki z truskawkami wygrywają!
Yes!
Wiedziałam, szefowa Emma do usług. Teraz mam ochotę zjeść sałatkę. Jaką sałatkę? Cezar, najsłynniejsza sałatka. Umiem kroić, pokroję wszystko na małe kawałki.
Ojej, moja droga, no przestań się tak zachowywać, młoda damo. W kuchni trzeba być ostrożnym, zwłaszcza z nożem w ręku. Warzywa trzeba zgrabnie pokroić i ładnie ułożyć na talerzu. No i kurczak, delikatny, soczysty, pyszny kurczak. Należy go pokroić i dodać do warzyw. Pięknie. Nie powiedziałabym. Teraz pokażę wam, czym jest piękny sposób podania sałaty. A żeby to zrobić, wrzucę całą masę zieleniny do blendera. Następnie dodaję do niej troszkę wody. Fu, to jakaś papka. To nie papka, Jane, to wysoka kuchnia. Powstałą masę należy szybko schłodzić, aby powstała galaretka. I można rozłożyć ją na talerzu. Właśnie tak. Ojej, no nieźle! Teraz można dodać troszeczkę warzyw. No i oczywiście pierś z kurczaka. Ale to nie wszystko. Mała buteleczka oleju. Bo piękno tkwi w szczegółach. Ojej, kto mi psuje danie? Nie można zepsuć dania serem. Czyż nie tak, Jane? Tak, babciu. A co ja mam robić? Nie miałam czasu na krojenie. Jane, znowu się wygłupiasz. Co za masakra. Wygląda jak góra resztek. Takie danie z pewnością nie wygra konkursu. Trzeba coś wymyślić. Wiem, zrobię ci taką sałatkę, Gloria, że nie trzeba będzie niczego siekać. Po prostu połamię to na małe kawałki, dodam żelkowe oczy i pianki marshmallow. Chcę też dodać więcej żelków. I gotowe! Jakie piękne i pyszne dania wymyślili nasi uczestnicy konkursu.
Oh.
Ale czy Gloria je polubi? Już za chwilę się o tym przekonamy. Zacznę od tego.
Oh.
Ojej, to jakaś zielona galaretka? Zabawne. Spróbuję. Fu, to obrzydliwe. Nie, daję tej sałatce kciuka w dół. A ta wygląda całkiem zwyczajnie. Prosta sałatka, prosty smak. Nic specjalnego.
Okay.
Wow, jak fajnie! To sałatka z żelkami, gumą i galaretką. Co za pyszne połączenie. Bardzo mi się podoba. Wybieram ją jako zwycięzcę. O tak!